Hej wszystkim, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę z takim krótkim w sumie filmikiem na zakończenie tego roku, jeszcze przed świętami. Wiadomo, zaraz będą święta, będziemy zajęci czymś innym, także tematy finansowe raczej już skończę tym filmikiem. I już więcej nie będzie w tym roku. Także dzisiaj sobie zrobimy tylko taki krótki może właśnie film odnośnie moich postanowień, planów, odnośnie budżetowania, finansowania. No i może zaczniemy od tego, że głównym moim celem 2024 w 2024 roku będzie oczywiście życie bez długów, czyli to, do czego dążę i do czego będę dążyć właśnie cały ten kolejny rok, czyli spłata moich zadłużeń, moich kredytów. I tak jak wiecie, chyba z przedostatniego filmu miałam 3 kredyty, tam było 13 tysięcy, 2,5 i chyba 1300 coś, czy 800, przepraszam, 800 złotych. I udało mi się, o czym zapomniałam powiedzieć ostatnio, udało mi się spłacić ten najmniejszy kredycik, więc zostały mi te dwa. Nie wiem, będę chyba teraz się brać za ten. Mają podobne oprocentowanie. No nie wiem, zobaczymy. Ale spięłam poślady i pozbyłam się już tego. Każdy nadprogramowy grosz właśnie wylądował tutaj. Więc jest już troszeczkę lżej. No i właśnie to życie bez długów to jest mój cel numer 1. I poza spłatą tego również właściwie już to zrobiłam. Jakby pozamykałam sobie, zamknęłam sobie tą opcję Allegro Pay, czyli te wszystkie płatności odroczone. Z tego już nie będę korzystać, u mnie to się nie sprawdza, ponieważ no, można łatwo się zatracić w tym wszystkim. Więc będę się trzymać właśnie z daleka od tego typu rzeczy, typu właśnie Klarna, PayPal i tak dalej. Więc to już mam z głowy. Ok, no i tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten punkt. Punkt drugi, ogólnie jeżeli chodzi o takie podejście do zakupów, Less waste. Zero waste jeszcze u mnie może nie wypalić, ale stopniowo będę do tego <laughs> dążyć też. Ale less waste. Czyli po prostu marnować mniej tego wszystkiego, na przykład jedzenia przede wszystkim, ponieważ każda zmarnowana rzecz to tak naprawdę wyrzucanie pieniędzy do śmietnika, także do tego będę dążyć i powiem Wam, że te moje początki teraz właśnie świadomego budżetowania pokazały mi, że tak, że jest nadzieja, <laughs> ponieważ jeżeli chodzi o jedzenie na przykład, no to właśnie spięłam poślady też i zaczęłam sobie co tydzień planować posiłki, a do tego właśnie listę zakupów i to u mnie super działa. Mniej tego się marnuje i mniej pieniędzy też się wywala dzięki temu. No i jakby jak jest tak wszystko zaplanowane, no to też jest jakoś łatwiej. Łatwiej się żyje po prostu. Tak mi się wydaje. Nie muszę codziennie wstawać rano i myśleć, co tu dzisiaj ugotować, prawda? Już zerknę na listę i tyle. I wszystkie produkty jakby mam, także to jest ok tutaj. I polecam każdemu, ale wiadomo, nie u każdego też to się sprawdzi tutaj. Także tak, less waste. Numer 3. W sumie też takie nawiązanie do tego less waste, czyli minimalizm zakupowy. No właśnie, minimalizm, czyli mam na myśli tutaj utworzenie też na przykład szafy kapsułowej. Chciałabym sobie stworzyć coś takiego, czyli jakby no ja już zaczęłam sobie tutaj odgracać te wszystkie rzeczy, których nie noszę i wystawiłam na Vinted. Już dosyć spora część już się sprzedała, ale co za tym idzie, chcę stworzyć taką właśnie szafę kapsułową z lepszymi jakościowo rzeczami, ale takimi uniwersalnymi, które można łączyć na wiele okazji i tak dalej. No i właśnie o tą jakość tutaj też chodzi tych ubrań, żeby się skupić na jakości ubrań. Kupować rzadziej, ale za to lepszej jakości. Także tutaj, jeżeli chodzi o ten minimalizm, mam na myśli właśnie ubrania, ale ogólnie też podejście do innych aspektów Po prostu nie kupować bezmyślnie i za dużo tego. Teraz jest w sklepach tak naprawdę wszystko i bardzo łatwo wpaść w jakiś taki szał i bardzo łatwo się wydaje pieniądze, bo też tak sklepy działają, że po prostu ciężko czasem się powstrzymać, ale będę z tym walczyć. Także minimalizm tutaj stopniowo będzie wdrażany. <laughs> Co jeszcze? Ogólnie miałam w planach też poszukać dodatkowej pracy, ponieważ moje zarobki są dosyć nieregularne. Mam jakąś tam podstawę, ale premia taka jest różna. Przez co czasami jednak czuję, że tych pieniędzy mogłoby być jednak więcej i będę od przyszłego roku szukać właśnie jakichś dodatkowych groszy, z jakichś dodatkowych, dorywczych prac. Czyli praca dodatkowa. Ogólnie wiem, że też nie jest wcale tak łatwo znaleźć taką pracę, jeżeli już się pracuje gdzieś na etat, no to taką, nie wiem, ćwiartkę etatu czy jakieś takie zlecenia, no też nie jest łatwo z tym, ale będę próbować i tak naprawdę no każdy grosz przygarnę. <laughs> No i tu mamy takie w sumie 4 punkty. To są takie główne rzeczy, na których właśnie chciałabym się skupić i to mnie obchodzi właśnie w tym najbliższym roku, czyli właśnie pozbyć się tych zadłużeń przede wszystkim. No i ogólnie teraz mam zupełnie inne podejście do pieniędzy i do wydawania pieniędzy. I tak naprawdę, no nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Póki co jest ok. Jakby mimo że zaczynam to z tym budżetowaniem, to nie tracę motywacji i czuję, że będzie tylko lepiej tutaj. Także tym akcentem będę kończyć i chciałabym też złożyć wszystkim życzenia z okazji zbliżających się świąt, żebyście byli równie wytrwali, jak ja chcę i zamierzam <laughs> być w przyszłym roku, żebyście nie tracili nadziei, będzie dobrze. Życzę wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim.
bo to jest najważniejsze i trzymajcie się, widzimy się w przyszłym roku, myślę. <laughs> Dzięki i pa!